Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Nowak z biura Wawelium, Krakowskie Nieruchomości. Dzisiaj zapraszam Państwa do obejrzenia apartamentu na sprzedaż, którego wystrój w moim odczuciu idealnie odzwierciedla rozrywkowy charakter krakowskiego Kazimierza, dzielnicy unikalnej i tętniącej życiem przez całą dobę. Kameralna zabudowa przy ulicy Skawińskiej to zaledwie kilkanaście mieszkań w odnowionej kamienicy z przeszkloną windą. Sąsiedztwo bulwarów Wiślanych, Placu Wolnica czy Teatru Nowego Proxima stwarza niepowtarzalną okazję do obcowania z kulturą, przyrodą i do aktywnego spędzania czasu. Apartament o powierzchni pięćdziesięciu metrów kwadratowych składa się z dużego salonu z aneksem kuchennym, w którym mieści się duży stół oraz miejsce do wypoczynku. Tuż za salonem jest łazienka obok toaleta oraz sypialnia z wyjściem na balkon. Okna apartamentu wychodzą na podwórko. Aby uzyskać możliwie jak najwięcej światła dziennego, wykorzystano tu tak modną obecnie szklaną ścianę pomiędzy łazienką i salonem. Wykorzystano ją po pierwsze, by rozjaśnić pomieszczenia, a także by optycznie je powiększyć. Obecnie mieszkanie pracuje na krótkim najmie z wysoką, satysfakcjonującą stopą zwrotu. Zapraszam Państwa do kontaktu z biurem Wawelium oraz na prezentację tego apartamentu przy ulicy Skawińskiej dziesięć.